Kongres Nauka dla Społeczeństwa. I kolejny gość w naszym studiu, pan dr inżynier Mikołaj Ostrowski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Sieć badawcza Łukasiewicza i niskoemisyjne rozwiązania w technologiach materiałów budowlanych. To zacznijmy od wyjaśnienia może czegoś w rodzaju definicji. Niskoemisyjne to znaczy jakie? O czym w ogóle mówimy?
Przede wszystkim chodzi tutaj o redukcję emisji CO2, głównie w procesie produkcji materiałów budowlanych, więc jest to jakby taki zespół działań zmierzających ku temu, żeby obniżać emisję CO2.
Czyli jak z motoryzacją mówimy, szukajmy takiego napędu, żeby jak najmniej tego dwutlenku węgla wylatywało z tej rury tam do atmosfery, to tutaj chodzi o to, żeby znaleźć taki sposób produkcji materiałów budowlanych, bo rozumiem, że chodzi o produkcję, tak, żeby jak najmniej tego CO2 leciało.
Tak jest, tak jest.
Przy jakich produktach związanych z budownictwem tego dwutlenku węgla wydziela się najwięcej? Czy my to wiemy?
No, zdecydowanie najwięcej emisji CO2 powstaje podczas produkcji materiałów budowlanych, które w większości powstają w procesach wysokotemperaturowych. To jest obróbka cieplna w szalenie wysokich temperaturach, 1450 stopni, chociażby popularny cement i klinkier portlandzki, który jest jego głównym składnikiem, wypalany jest w takiej właśnie temperaturze, w piecach opalanych zazwyczaj paliwem kopalnym, ale nawet nie z tego paliwa kopalnego jest najwięcej, chociaż jest dużo emisji CO2. Bardzo dużo też generowane jest emisji z rozkładu surowców w tych piecach. Nawet więcej.
A czyli nie tylko ciepło i nie tylko proces spalania, ale także rozkład, czy jakby zmiana struktury surowca, tak?
Tak, ale rozkład, tak jest. Dokładnie. Większość surowców to surowce pochodzenia naturalnego, surowce węglanowe, więc węglan podczas obróbki cieplnej rozkłada nam się na tlenek wapnia i bardzo duże ilości CO2.
Aha.
Więc w całym tym procesie produkcji spalanie paliw kopalnych to około 40%, nawet trochę mniej, a 60% to rozkład surowców.
Ale to tak sobie myślę szczerze, że pan jest w bardzo trudnej sytuacji, bo w zasadzie cały ten proces, cała ta technologia wytwarzania takich rzeczy, jak chociażby cement, jak w ogóle tu można cokolwiek zrobić, żeby tą redukcję CO2 zahamować? Jakby w naturze samej robienia tego, niestety to wydzielanie tego dwutlenku węgla jest.
Tak.
To co można zrobić?
Działania w tym kierunku prowadzone są już od wielu lat. W większości ograniczało się do zastępowania w cemencie klinkieru portlandzkiego innymi dodatkami mineralnymi, często pochodzącymi z ubocznych produktów produkcyjnych z innych gałęzi przemysłu. Część z nich ma właściwości podobne do klinkieru portlandzkiego i Świetnie go zastępują. Problem w tym, że jest ich skończona ilość. W zasadzie są rozdysponowane i wiemy, że będą się kończyć, więc działania w tę stronę teraz
Czyli wiadomo, że można, tylko wiadomo, że to się skończy.
tak,
I będzie coraz droższe, zanim się skończy.
trzeba poszukiwać nowych, trzeba projektować na nowo zestawy surowcowe, wykorzystując zdekarbonizowane, w większości zdekarbonizowane surowce, pomijając te właśnie naturalne, bo mamy tutaj jeszcze ochronę zasobów naturalnych, więc staramy się wykorzystywać te pochodzące właśnie z ubocznych procesów produkcji.
Mhm.
Bardzo często są one są już najbardziej popularne w tej chwili to są popioły lotne ze spalania węgla z naszych elektrowni, które prawdopodobnie <laughs> zostaną zamknięte do 2030 bodajże 5 roku i stracimy bardzo cenny dodatek.
Na przykład
Bardzo cenny dodatek, popiół lotny i w zasadzie w tej chwili wszyscy poszukujemy czegoś, co go zastąpi, bo jeśli nam go braknie, to będzie...
tak procentowo tam się dużo tego popiołu dosypuje w tym procesie produkcji, to
To w zależności od rodzaju cementu, natomiast no, od 20 nawet tam do 40%, tak, dużo.
dużo, dużo, dużo. Czym to można zastąpić?
Kolejny jeszcze bardzo ważny, bo też potem zapomnę powiedzieć, granulowany żużel wielkopiecowy z produkcji stali. Ogromnie cenny dodatek mineralny. Jest go dużo, a w zasadzie go nie ma, bo jest całkowicie już <laughs> rozdysponowany i też będzie go brakować, ponieważ jesteśmy no, o krok przed transformacją energetyczną. Myślę, że produkcja stali będzie powolutku przechodzić na elektryfikację. Będą nowe rodzaje dodatków. Zobaczymy, jak one się sprawdzą.
Czyli popiół, żużel, na razie jeszcze mamy, ale już widzimy, że ta perspektywa się kończy.
Tak jest.
Czymś to trzeba zastąpić.
Zgadza się.
Czym?
Zgadza się. Cały czas poszukujemy, wypalamy różnego rodzaju w niskich temperaturach różne inne dodatki. Poszukujemy cały czas nowych. Nie da się w tak dużym stopniu zastąpić popiołu i żużla, ale kompozycja różnych tych składników coś tam nam umożliwi, że osiągniemy dobry wskaźnik. Poza tym staramy się zmieniać też skład samego klinkieru portlandzkiego, rozwijając takie bardziej energooszczędne produkty. Wtedy nie powstanie nam typowy cement portlandzki, tylko cement na bazie klinkieru, na przykład siarczano-gliniano-wapniowego, wypalanego w niższej temperaturze, innego rodzaju cementy, cięższa synteza, ale z odpowiednimi domieszkami, odpowiednio skomponowane i pod bardzo ścisłym procesem produkcji, Można wyprodukować zupełnie nowego rodzaju cementy ze świetnymi właściwościami wczesnymi.
Ale to moment, zatrzymajmy się na chwilę tutaj. Czy te nowe rodzaje cementu, one wyglądają podobnie jak ten stary? Czyli na oko na przykład niezawodowiec da się nabrać, czy każdy zobaczy, że to już jest coś innego, bo ma inny kolor, bo ma inną strukturę, to jest jedno, a po drugie, jak z wytrzymałością tego? Czyli czy właściwości są podobne, czy inne?
Tego bym się nie bał. Bardziej jest to, że ich jeszcze nie ma, ponieważ to wymaga przeskalowania w ogóle technologii produkcji. Gro cementowni w tej chwili bardziej przechodzi, jest odpowiedź na poprzednie pytanie, czym zastąpić te dodatki, które brakują.
Mhm.
Na pewno w tej chwili kierunek jest w stronę wapienia, wapienia naturalnego, na którym cała Polska prawie że śpi. Niestety nie jest on doskonałym dodatkiem mineralnym, pełni rolę trochę takiego wypełniacza, no ale są różnego rodzaju zabiegi, ażeby móc go dodać na tyle,
A to za miękki, tak? Za delikatny troszkę?
<laughs> zabiegi, żeby dodać go na tyle, a żeby nie pogorszył
Aha.
właściwości, a uzupełnił ten cement. No. Stosowanie różnego rodzaju bardzo nowoczesnych domieszek w tej chwili też wchodzi w nową fazę, ponieważ ta chemia budowlana w tej chwili jest świetnie rozwijana, które potrafią i skrócić czas wiązania, i poprawić wytrzymałości wczesne. Kiedyś produkowało się klasyczny beton składający się z trzech składników: woda, kruszywo, cement. W tej chwili musimy mówić bardziej o jakimś
No, wujek Staszek brał betoniarkę albo taczkę po prostu, łopatę, wsypał, sypał, mieszał, było.
Tak. Dokładnie.
Można było budować dom.
Teraz raczej my mówimy o wieloskładnikowym kompozycie betonowym, w którym w zasadzie w tej chwili naukowcy już projektują takie składy chemiczne, że to się zamyka, no nie w trzech składnikach na pewno.
Ale tak chciałbym o coś innego dopytać, panie doktorze, bo cały świat teraz stara się być eko, ta niskoemisyjność to jest i modne, i na czasie, czasami wymuszana różnego rodzaju przepisami, czy w tym przypadku tych materiałów budowlanych, tego cementu chociażby, to jest wymuszane przez przepisy, czy to jest wymuszane przez klientów, że na przykład ktoś mówi, no tego to już nie chcę, bo tu jest mniejszy ślad węglowy, tam jest większy, a my chcemy pokazać, że nasza inwestycja jest taka jak XXI wiek, czy też po prostu ktoś wam nakazuje? I my musimy to zrobić, bo gdzieś przyjdzie jakiś urzędnik chociażby z Brukseli i powie, że nie, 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 od 2027 to już tego starego nie sprzedacie. Jak to jest?
No zdecydowanie świadomość się zmieniła i w większości producenci, gdyby mogli, zostaliby przy <laughs> swoich starych recepturach. Ale w tej chwili już w przetargach budowlanych pojawia się ten wymóg właśnie ekologicznych rozwiązań. Wchodzą Będą niedługo na pewno wymagane także w Polsce, na zachodzie już są wymagane świadectwa. Wyleciało mi teraz z głowy nazwa.
Takie energetyczne, tak? Coś w rodzaju, takie jak jest świadectwo energetyczne dla budynku już po zbudowaniu, to tutaj o śladzie węglowym pewnie, tak?
Tak, świadczące, tak, właśnie pokazujące, jaki mamy ślad węglowy danego materiału i już nie liczy się tylko cena i dobre właściwości użytkowe, ale jednym z podstawowych czynników wchodzących do wymogów w tych przetargach jest właśnie też jego ekologiczny aspekt.
O, oho. No ale właściwości, wytrzymałość to jest też ważne, no bo wiadomo, że ten budynek potem, czy to coś, co robimy, ma stać.
To zawsze,
Po drugie, no cena, nie oszukujmy się też, czy te nowe rzeczy, to jest trochę jak z tymi samochodami.
to jest warunek konieczny.
Ja zacząłem od motoryzacji elektryki, świetna rzecz, tylko jak zobaczymy cenę w salonie, to ten elektryczny kosztuje, no niestety dużo drożej od tego tradycyjnego spalinowego.
Tak.
Czy tu jest podobnie?
Ja bym się tego nie bał. Ja wiem, że czas to pieniądz i każdy chce budować w 24 godziny, stawiać kolejne kondygnacje. Na pewno te właściwości wczesne trochę cierpią na tym, ale za to wszystkie właściwości w późniejszym okresie, przede wszystkim trwałość, jest dużo wyższa. Więc ja bym apelował poczekać chwilę, niech nabierze to swojej wytrzymałości, ale już tak jak mówię, nowoczesna chemia budowlana rozwiązuje te problemy i skracamy ten czas oczekiwania.
Mhm.
Nie bałbym się tego i naprawdę powinni w ten sposób wykonawcy myśleć. Ale mówię, to musi wejść też w prawie, bo jeśli nie wejdą ustawy odpowiednie, to producenci sami z siebie nie przejdą.
Znaczy dopóki nie będą musieli, będą wybierali po pierwsze tradycyjne, bo znają, bo ufają tym rozwiązaniom, po drugie jest taniej, po prostu takie rozwiązania będą wybierali.
Proszę. Tak. Tak. Zdecydowanie. Czy taniej też bym tak się tego nie upierał. Ja myślę, że koszty już są porównywalne. Natomiast no właśnie chodzi pewnie o ten czas. I myślę, że zresztą ostatnio obserwowaliśmy naprawdę bezprecedensowy ruch jednego z największych producentów cementu, który oświadczył, że od któregoś roku, to jest tam chyba, nie wiem, już następny rok, rezygnuje z produkcji czystego cementu CEM1.
Sam z siebie.
Tak, więc pokazuje, obrał kurs taki, myślę, że niedługo pójdą w jego ślady. Natomiast no, zdecydował się na ten ruch. Troszeczkę mają nad sobą taki bat, jak płatna emisja CO2, tak?
Mhm.
Muszą za każdy wyprodukowany, każde przedsiębiorstwo ma limit swoich emisji CO2.
I jak przekroczy, odprowadza karny podatek.
Jak dokładnie za każdą, tak jest, tak jest. A produkcja takiego czystego, znanego nam dobrze cementu portlandzkiego, to zaczynają się robić ogromne koszty. Był nawet moment taki absurdalny, że tona wyprodukowanego cementu była porównywalna do tony wyemitowanego CO2, a produkcja tony cementu to prawie kiedyś, teraz już troszkę spadło, to prawie tona
Panie doktorze, to tak na koniec filozoficznie.
emisji CO2.
W którą stronę to pójdzie w ogóle? Czyli co nas czeka w następnych latach? Bo ta konwersja będzie zachodziła, czy nam się to podoba, czy nie. Do nowego trzeba się przyzwyczajać.
Zdecydowanie.
Wiemy, że macie, wiemy, że wiecie jak. To jest też kwestia jakby przekonania, może przestawienia się w głowie, że po prostu są inne czasy, inne rozwiązania, no ale co będzie za 10, 20, 30 lat?
Pewnie.
Czy to będzie udoskonalana technologia w tę stronę, czy może coś zupełnie innego się pojawi? Co nam nie przychodzi teraz do głowy?
Nie sądzę, żeby się coś innego pojawiło. Cementy i betony, te klasyczne materiały budowlane są póki co niemal niezastąpione w produkcji. To jest, da się go wyprodukować wszędzie. Nawet ostatnio widziałem prezentację na którejś konferencji, gdzie zasymulowali produkcję na Księżycu. Jest to materiał, który prawie wszędzie się da wyprodukować z lokalnych produktów i jest bardzo ładny w aplikacji. Będzie się zmieniał skład surowcowy, to na pewno i na pewno czeka nas transformacja energetyczna. Paliwa kopalne zostaną zastąpione moim zdaniem przez elektryfikację, przez wodór. Takie próby trwają. My sami aplikujemy też do europejskich grantów o to, żeby próbować, tak, produkować w ten sposób te materiały i myślę, że to jest coś, co nas czeka.
Mhm.
Elektryfikacja i zmiany składów surowcowych.
To już tak na sam koniec, czyli ten mój umowny wujek Stasiek, o którym mówiłem, on dalej z tą swoją betoniarką będzie mógł działać, tylko co innego będzie wrzucał do środka?
Tak, myślę, że będzie już kupował w worku.
Czy betoniarka tak, ale wsad już inaczej.
O właśnie. Dokładnie tak.
Już inaczej. Doktor inżynier Mikołaj Ostrowski, Sieć Badawcza Łukasiewicza.
Dziękuję ślicznie.
Pięknie dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo.
Kongres Nauka dla Społeczeństwa.